Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy Trucker. Tak, i w poprzednim odcinku, w pierwszym odcinku tej nowej serii miałem dość duże problemy. Jak to można powiedzieć, że moja firma by prawie doszła do bankructwa. I tak, jak widzicie, trochę zarobiłem sobie kasy, przeszłem trochę więcej turniejów, bo my skończyliśmy tutaj. A zaczniemy sobie jeszcze tu. Przejdziemy sobie chyba dzisiaj te trzy. Ale też pojawiło się kilka nowości. No, samochód mamy ten sam, ale widzicie, zmieniłem jego wygląd. Dałem mu neony. Wyposażyłem już go w automatyczną skrzynię biegów. Oczywiście nowe malowanie, jak widzicie, jest tutaj małych, tutaj już uszkodzony. Neon, ciemne szyby, podtlenek azotu jeszcze wgrałem mu. Już nie pamiętam, na czym to działa. No ale dobra, nie przedłużajmy, tylko jedźmy, bo ja też nie mam zbyt dużo czasu. Ten odcinek będzie taki dość krótki. Raczej. Bo nie mam naprawdę czasu. Dzisiaj naprawdę mam dużo do roboty i w gameplayach, i ze szkołą muszę lekcje porobić. Niestety. Jeszcze tacie pomóc. Jeszcze na praktykach byłem. Więc a mamy sobotę i już jest godzina 16, po 16. Nie wiem naprawdę, jak to będzie. Ten wyczerpujący silnik. O, turbo. Yeah. Jak tam nasi przeciwnicy? Nie wiem właśnie, ciekawe, czy turbo się odładowuje, czy trzeba... O, tutaj się wyrypałem wczoraj. Te metalowe te. Nie wiem, jak tu go wyprzedzić, bo on się naprawdę... Tutaj oni się naprawdę źle zachowują. Światełka sobie włączę, żeby nie było. B się kamerę włączało i wyłączało. Dobra, jest git. O, ale ich my odjechaliśmy, ale pewnie nas szybko dogonią. W drugim odcinku będę, znaczy w trzecim odcinku będę chciał wam bardziej opowiedzieć o tej grze, znaczy w trzecim, no w trzecim, bo obiecałem w drugim, ale w trzecim jednak to będzie. Więcej wam powiem o tej grze. Bo teraz nie mam jeszcze zbytnio czasu, więc przejdziemy sobie ten. Tak więc jutro może nagram jeszcze jeden odcinek. Ja czasami widzę, że nasza ciężarówka dziwnie się zachowuje, tak by wpadała w poślizg. A może ze względu na uszkodzenia opon, bo mam jakieś tam uszkodzenia. Zresztą widać, że widzę, że mi się lewa część samochodu już powoli zmienia kolor.
I co my tu mamy? Nadal jedziemy po bezdrożach. Dobrze, że można skracać te zakręty. Jak widzieliście, przejechaliśmy wcześniej przez ten skrót przez CPN. To był mój ulubiony zakręt w dzieciństwie, ten co był. Mijaliśmy. Tutaj mamy dojechać do... Nie ma okrążeń. Musimy dojechać chyba w jak najlepszym czasie. Już dojechaliśmy. Więc jest dobrze. 1600 kasy dla nas. Turniej następny. Start. Tutaj wiem, że nas policja może gonić. Wygraj wyścig o puchar złomowiska. Tak, tak, tak. Zarąbiste naprawdę tutaj te komentarze i w ogóle. Ale gra ogólnie mi się podoba. <clears throat> Jak na Polskę nieźle. Nie mam tu nitra. A, bo to jest jednorazowy nitro. Aha, rozumiem. Czyli nie dość, że się nie odładowuje co wyścig, to jeszcze trzeba je kupywać co wyścig. To nieźle. Można było tego więcej kupować. Zjeżdżaj. A, było, kurde, niebezpiecznie. Policja idzie, nie, taksi. Taksi Polonez. <clears throat> Przepraszam was. Ale nie mam jak nawet dzisiaj zwilżyć gardła. Brak normalnie środków w domu do picia. Została mi tylko herbata, ale już mi się jej nie chciało robić. No i sobie naparzam żółty lanos. Lanosy, kurde. Mój wujek miał takie. Też właśnie takiego. Hatchbacka. Tylko jeszcze zielonego. A my sobie jedziemy. Naprawdę teraz mam wygodnie z tą... Policja, policja. Wygodnie z tą skrzynią. Oho, już zaczęli nas gonić. Nie wiem czemu dopiero po jakimś czasie nas zaczynają gonić. Patrzcie, a tu jedzie następna. I ta nie reaguje. No masakra. No ale zwiejemy im, nie przejmujcie się. Damy sobie radę. Wczoraj <laughs> miałem ostrą przygodę, bo chciałem trochę zarobić kasy. Bez was już. Nie chciało mi się nagrywać na wieczór. Kurde, łada, łada. O, sorki. Idziemy. A mi się chyba komunikator mojej drukarki pojawia, jak zwykle. Gdy wyłączę grę, to on zniknie, kurde. Lanos mi nie zjechał. Zauważyłem, że właśnie ci ludzie z ruchu ulicznego zjeżdżają, jak nas widzą. Można im potrąbić. Tylko naprawdę to ich zachowanie jest dziwne.
Jadę, jadę, jadę. Wow, było agresywnie. Co oni tam nie zjeżdżają? Daleko jeszcze? Chyba już nie. Już powinniśmy się zbliżać powoli do miasta, a w mieście mamy metę. No. Żeby to był kurwa ostatni raz. Co tu? Dwie taksówki jadą do miasta. Zarąbiście. Będziemy mieli utrudniony skręt, ale udało nam się. Jeszcze deszcz pada. Wiem, że jest przedostatni wyścig. Naprawdę bardzo ciężki. Odzież. No i wjechaliśmy do miasteczka. Jest 2000. Super. Tam mamy wyścig, którego nie jechałem jeszcze. Tak, lewo. A, bo to muszę do garażu iść. Nie mogę tutaj. To naprawimy. Twój garaż. Tak. Lewo. Napraw. 4000. Jak na razie nawet na Jelcza nas nie stać. Podejrzewam, że na początku kupię ten najdroższą betoniarkę 40 tysięcy. Bo ostatni wyścig najwięcej chyba. 14 tysięcy. Chociaż wpisowe jest też duże, bo 2000. Nasi przeciwnicy nie wiem czemu nie tuningują na swoich wozów. Podtlenek mogą sobie kupić, bo tak to będę miał trochę utrudnione zadanie. Tutaj chyba w tej grze to są tylko... A. No właśnie, tak myślałem, że tak będzie. Dwie piosenki chyba. Dobra, jedziemy, jedziemy, gonimy ich. Nasz kurde wiejski tuning. Stuningowany szambowóz. XD. Nie no serio, mówię wam, chyba są dwie piosenki tylko. Jeszcze nadają klimatu. O, mamy wiatraczki nawet, nie widziałem. CPN, do którego w każdym momencie możemy wjechać. Oczywiście w garażu też możemy tankować, ale podczas wyścigu też możemy zatankować. Ja na razie nie będę tankował, bo już jedno tankowanie miałem. A ci coś tak rozkraczyli. Muszę zwolnić, bo nie mam... No ba! Co za ciota. Będą jechać teraz równo, no kurde! 4 jest przede mną, tak, 4, zgadzałoby się. <clears throat> Nie <clears throat> mam jak wjechać, bo w środek nie wjadę. O, teraz jest dobra sytuacja. Udało nam się jednego.
Dobra, jest dobrze, jeszcze dwóch, tak? Dwóch. Szambowiec pierwszy. O, było nieźle, niebezpiecznie. Ale oni mają lagi. O kurde, będzie miał lepiej, ale nie zwolnił, dobrze jest. Tutaj na zakrętach wystarczy puścić tylko gaz i wchodzimy <clears throat> bezpiecznie w zakręt. Kurde, 3 okrążenia, a my ani jednego nie zrobiliśmy, tak więc będzie to długa trasa. Podejrzewam 7 minut. Dzisiaj już na tym skończymy gameplay, na tym wyścigu. Naprawdę, ta ciężarówka mi się nasza nie podoba, strasznie ją rzuca. Może z powodu opon. Też tak może być. Może odwzorowali czy coś, zrobili coś. O Boże, naprawdę to będzie długi wyścig. Długi i wyczerpujący. Nie mamy tempomatu najgorsze. Chyba nie ma. Nie wiem, w opcjach muszę zobaczyć, czy nie ma klawisza przypisanego. O Boże. Wejdziemy sobie z wewnątrz, z kokpitu. Z kokpitu lepiej to wszystko wygląda. Nie ma tych lagów w ogóle. Są kwadratowe tekstury. Dobrze, że nie ma tu samochodów <clears throat> zwykłego ruchu samochodów, bo to by była masakra. Według mnie. Tu sobie zwolnimy. Obracać my kamerą nie możemy w środku niestety. Na zewnątrz chyba też nie. Nie. Prawym klawiszem myszy możemy zmieniać kamerę. I oczywiście C. Mamy coś takiego jak polepszenie kontrastu. O, przyciemnianie, znaczy pojaśnienie, przyciemnianie, o. Chyba mam światła długie czy coś. LEDy czy coś. Oj, bym uderzył prawie. Dobra, naszych przeciwników na minimapie nie widać. Chyba LEDy mam włączone. Nic tu nie widać. I to my sobie jedziemy na VMAXie. 110 takim kurde, starkiem. Szambowozem. Szambo się wyleje i co będzie? Ło! Patrzcie, jak te patyki. Nie patyki, co ja mówię. Te znaki latają. Oj, było blisko, bym uderzył.
I se jedziemy na luzie, spokojnie, żeby dojechać do mety. Jak widzicie, klimat naprawdę gry jest utrzymany. Do tych wozów w ogóle. Stare miasteczka. Bo to jest oczywiście główna taka, można powiedzieć, jest to miasto i wieś. Tylko że miasto ile jest tam, takie skrzyżowanie jest tylko, nie, to jest miasto, można powiedzieć, miasteczko weźmy, nie? Umówmy się tak. A tutaj wokół są okolice i po tych okolicach po prostu są organizowane wyścigi, są robione. I to nie ma tak, że wiecie, to jest wszystko połączone, ta mapa, tylko że wiecie, odpowiedni event nam, jak to powiedzieć, ma wygenerowaną, kurwa mać. <laughs> Mam problemy z wymową, kurde, naprawdę dzisiaj miałem dość naprawdę ciężki dzień i wygenerował odpowiednią trasę. Miałem naprawdę dzisiaj bardzo ciężki dzień na praktykę. Nic mi nie szło tak po myśli. Niestety. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. I znowu wjeżdżamy do miasteczka. Ostatnie okrążenie. Mogłem przyhamować i zobaczyć, jakie to jest miasteczko. Mamy oczywiście polskie znaki. Tutaj się powoli, bo się rozpedoli. Będzie tu znak zakończenia. Co to jest? Czekajcie. Zarzychowice. Lol. No i serio, ja mam tu jakieś ledy czy coś? <clears throat> Chyba tak. <clears throat> W tym starze. Punch up i punch down. O, chyba trzecia. Chociaż wszystkie chyba piosenki są jednego wykonawcy. Ten klimat. Kurde, ta piosenka. Deszcz. Pochmurny. Ten stary szambowozem na kółko. Mamy stan konta nasz, to jest 4000. Tak jak mówiłem, będę później już robił ten ostatni wyścig, żeby jak najwięcej kasy ustukać.
Chyba że też będą jakieś łatwe, nie wiem, czasówki czy coś dobrze płatne, to też będę robił kilka razy. Na razie no to muszę je wszystkie podblokowywać, nie? Po kolei poprzechodzić, żeby dostać się do tych najwyżej cenionych, nie? Nie podoba mi się, że jest to wpisowe, kurde. Bo to no, dużo kasy się traci. Wbijasz, możesz zarobić 14 tysięcy w ostatnim wyścigu, a trzeba wpisowych 2000. No to masz 14 tysięcy, to masz 12. To mi się zbytnio nie podoba. Ty, ale strasznie nam spolił dużo. Może będziemy jechać przez CPN jeszcze. Ominęliśmy przed chwilą właśnie. Tak popatrzyłem na CPN i na wskaźnik. <clears throat> No ale już było, wiecie, pozamiatane. Ale chyba już nie będzie CPN-u. Chyba już nie. No trudno, to zatankuję w garażu. <clears throat> Gdzieś dużo poli. <clears throat> Ten start. Jolo. Przez most, znaki, kurde. Robią za ścianą. Oczywiście nie da się wjechać na krawężnik pewnie. Dojeżdżamy powoli do miasta. O, już jest widać metę. Ja jeszcze sobie stanę, przystanę, przeczytam sobie to. Zarzychowice, Zarzychowice. Spoczko. Yeah, 2400. Stan 6000. Uhuhu. To jest dobrze. Kup nowy samochód, widzicie. Poprzedni. 46, no to jeszcze 40 tysięcy nam potrzeba. Wow, 40 tysięcy 700, coś takiego. No ale te już wyścigi będą coraz lepiej nam płatne. To już będzie w miarę. A później to już będę chyba sobie po kolei kupował. Najpierw sobie kupię, tak według moich planów, betoniarkę. Później George. Nie mieli chyba nie mają chyba zgody na licencjonowane auta. Kama 5, Kamas. No właśnie, nie mają, no. Tak, i są pozmieniane te. My mamy Star. A to jest Stark. No dobra, taki będzie następny wyścig. Już lepiej punktowany, czy wpisowe? 2800. Trochę jeszcze mało. Dojedź do celu w najszybszym czasie. Dobra, ale to już nie jest...
Dobra. Ale to już nie dzisiaj, tak więc, jak widzicie, najlepiej punktowana to jest 14 tysięcy. 13, 12, 12, 12, 11, tu 4000, 5000, coraz lepiej będzie. Dobra. Podejrzewam, <clears throat> że będzie jeden taki dłuższy odcinek, godzinny czy coś, że wiecie, zrobimy sobie jedną rubrykę całą. Albo na przykład tu skończymy i skończymy tu. Nie wiem, to może będzie następny, albo jeszcze następny, po tym co będzie. Czyli teraz jest drugi, na przykład czwarty będzie, zobaczymy. Dobra, no ale tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja w następnym odcinku będę chciał więcej opowiedzieć wam o tej grze. To ją znaczy już mówiłem Max Game, ale dokładną datę podać, trochę opisać tą grę. No i zobaczymy.